Przyszedł locik.
O, już się
Sąsiada.
Ciszy, chodź.
I one tak małym sztychem idą. A tu się młyn zrobił, będą ich gonić. O, odbiły jeszcze.
Tak jak jak rozciąga jak
A jak się rozjebały?
Ale idą do góry i idą. Tylko się rozegnałeś, to muszą się wrobić.
Te się muszą połapać. Nasze. No, myślę, że są na, te same, na tej samej wysokości już prawie.
Nie dużo brakuje, kurwa.
Oj, będzie ścina czy nie?
Tamte są wyżej. Zaraz się którymś złap.
Fajne. Fajne.
A nie chcą iść do góry.
Nie chcą iść do ściny, ale się kręcą tutaj.
A to idą swoim tempem.
Tu są obcy lot.
O, idź prosto.
Tu nasze się tak poszatkowały.
Jak przeszły? Oba.
Ale poszły sztychem.
Się trzymają gołębie.
Nie chcą do gołębi. Wysokość jest ta sama. Poszły. Wyrobiły się.
Dał młody?
Patrz, kurwa, nie złapały.
Ha! A wysokość była ta sama.
Nie złapały.
Poszły.
Widziałeś, jak poszły? Myślałem, że się pierdolą.
A, tu są drugie.
Gdzie?
Chyba do rana tutaj są. Za Szymańskiego.
Gdzie są?
Doriana albo Barana.
A jest, u Szymańskiego. Na
Gdzie ich idzie tam?
No Szymańskiego jak brzuska.
To!
A, widzę, no.
A tu są drugie.
Tylko nisko idzie.
Nie wiem, czy nagram ich.
A godzina ile?
Będzie powinno, powinno być widać.
Kurwa, drogo.
Każde podejście czterysta czterdzieści złotych.
Aj, nie złapały się.
Jeszcze raz spróbować.
Te się już ostro wybiły.
A ładnie kurwa, to oni go nie idą do ścinki, oni przechodzą swoim tempem.
Tutaj to chciał udupić się.
U nas nie godzina.
Była jednokierunkowa i nagle się zrobiła druga.
A tamte po dole zobacz jak poszły.
Żadnego znaku nic nie było. Po prostu na pamięć to było na chwilę robić kierunkowej.
Tamte wyżej, tu niżej.
Wracają Krzyśka. Dwie lata.
Kręci, kręcił do lewej strony, się skalał, kręcił w lewo, no ale ale już powinien być przy prawej stronie, no
A te jak tu przyszły, zobaczcie tutaj nad tym. Zobacz, dołem tu spadły.
Jednokierunkowy się dwukierunkowy.
To barany.
No.
Na pierwszym razem to? A to co, górka czy...
Kurwa, teraz się dziadu zerwały. Pierdolony śmiech.
No może nagram tamte jeszcze.
Bo te dochodzą tu pod krzaczka.
No co?
Dzieje się, dzieje.
Co?
Chodź!
Doriana? Barana, to krowy dochodzą. Dochodzą. Na piechotę prawie.
A Krzyśka nie chcą mi żeści.
Ale widziałeś, kurwa, no mnie tu ile brakowało? Moje wybiły się, żeby ten. Nie było, bo się wybiły.
A nie te do ściny, a nie te do ściny.
Moje to nie umią, ale tamte to ścinkowane, to nie chodzi.
Dobra, to się schowały.
No
Za drzewami. No nasze na każdym pułapie. Jedne tu, drugie tam.
Coś piszesz!
no i to wszystkie we trzech mieć tego. Krzyśka poszło też tam idzie.
Patrz, jak chodziłem do szkoły. To on wynosiłem kiedyś.
Nie, bo już nie przyjdzie. Rano były raz.
Dobra.
A tu znów barana idą za brzuch.
Już nie kocham.
No widzę, no ja postawiłem tu. I Budapesztowi coś się stało, po krzakach napierdalał, nie chciał się zerwać.
Psiaku.
Idą barana.
Dobra, to idę tam nagram jeszcze. Może te podjedę jeszcze. <clears throat> Ech, tych nie widzę.
Tak, tam może na polu by było widać.
A tu są.
Kurwy się na dwie kupy, ale niedaleko było, kurwy. Co? Jak moje były na tej samej wysokości? No jak? Ta jedna kupka to była niżej.
No były wyżej, bo nie chcą iść do ściny, wiesz. I szukają. Te teraz się powybierzyły się.
No i to też moje chodzą. Moje się obniżyły. Ale co, one idą.
Leszek też by zgonił, to kurwa trzyma.
Sąsiad nie spędzi właśnie. Mógłby zegnać nad nim są. Poszły.
Teraz bomba!
Teraz poszły się, ześcięły się nasze. Ale się obniżyły już.
No i kurwa spierdalają. Prawe, lewe, pół, kurwa mi się nie To mi kurwy wyprawiają.
No bo ja to w oborze jestem. Krową strzelę. Ja, ja jestem w oborze teraz, Jura jest.
Bo jeden tak. Ale co one kurwy robią?
<laughs> Chyba ich opasłeś czymś za, za mocnym.
No to one kurwy wyprawiają.
Teraz to się Teraz w tą stronę.
Przyjdź.
Tam będzie ścinka.
No właśnie.
O, tu jeszcze gania tamte.
No chodź.
O, Krzyśka jakiś.
Ja mu tym popłynu dałem, bo i dochodzę. Wracałem się w uba. Puściłem świeżą Budapesztkę, ciekawe czy jest. Mańka lepiej chodzą.
Jasne, że tak, kurwa. To było pięknie. A to chyba Mańka tam chodzi.
No, no.
Dobra, spauzujemy, bo tu się nic nie dzieje.
Jego to. Maniek ma tam bardzo dobry punkt.
Znowu się wynurzyły. Ale już tu nie przyjdą. Idą jak pocztowe. Bez kółka.
I prosto poszło.
Teraz kółko jakby.
O tak chodzą. I znów prosto. Dobry.
A tu ścinka sam ze sobą.
Już nie chcę chodzić.
Dobra, pies się wziął.
Witamy, znowu locik. Sąsiada. Tu dopiero wypędza.
Kurwa, Rumunka by...
Idą, idą sztychem, zobacz. Gwizdnij, żeby się wybiły troszeczkę. Zobacz, przelecą ci obok gołębi.
Ale koło gołębi przeleciały.
Tak to ci mogą zabrać nawet, jak one tak idą sztychem. Nie, już ich nie ma. <laughs>
Jeszcze ci kurwa zabiorą. Widziałeś, jak przycinają?
Rumunkę schowam.
Wracają jak siwe. No i tyle, i po locie.
Na razie schowam.
Ale cwane.
Uj, schowam te Rumuny, bo mi schowata. Poszły Krzyśka, już koniec.
Chodzą jeszcze, znowu wracają, wiesz?
Idą?
No idą znowu jakby.
Już ich nie widzę.
Gdzie są?
Nad stodołą, za stodołą. Iż tych.
O, może, może.
Co nie odwiną już.
Ciągną się trochę w tą stronę, ale...
Już są w domu.
Dorianowych nie widać.
Tu nasze. Kierunek mają dobry. Ale tamte nie chcą się za nic ściąć. Mijają gołębie i tyle.
Ale zmieniły teraz same. Coś inaczej.
Całe niebo gołębi znowu.
Ja na Szymańskiej był.
Rozwaliły tu się cały lot czyjś.
Widać coś.
Słabo widać. Coś tam widać. Rozsypały się w mak. Jeden żałobnik już złapany. Tu też obcy leci. Dużo żałobników było. My złapaliśmy na dwóch pomarańczowych skóweczkach. Wiemy czyje. Ale czy ten lot też czego tej samej osoby nie wiem. Błąkają się. Zobacz! O, tu wygnał baran. Na dole, za drzewami.
Tam się chodzi ten lot.
Chodzi, chodzi, jak widzę, już wracałem tam, ale się błąkają.
Idę Łukaszowi.
A ich było, zobacz, taka paka była ich, ponad sto pięćdziesiąt.
No, tak się rozsypał, cały lot się rozsypał.
A rozsypały się i została, nie wiem, z osiemdziesiąt stuwa. Jedno idzie.
No tam chodzi cały
I pojedynki wszędzie latają. Tu dwa, trzy. Tu jest jeden. No i co?
Ja na wprost,
No tak.
Gołębie zamknięte. Kolejny złapany.
A no jest tutaj, widzisz, z obrączką jeden jasny.
Jakie ma pomarańczową?
Chuj, czerwona. I drugi chyba tam dalej tak stoi, patrzy. Za nim.
Następny przyszedł.
Obcy.
To,
Dwa przyszły.
Ten, co się tak rozgląda tyłem.
to same do mnie spadają?
Dwa, do, do Szymańskiego spadają same.
Do Leszka też wpadają.
To cały lot się tutaj, że, nie wiem, z osiemdziesiąt.
Tam gania.
Zobacz, tu dwa są, wszędzie są.
Widziałeś osiemdziesiąt?
Ja widziałem ponad stówę ich.
Automat zamknięty, gołębie same wpadają.
osiemdziesiąt.
Ale później się rozpryskły.
Fartowny.
Nie, szły całym lotem wracały teraz.
Oba, tu wszędzie z każdych stron przychodzą.
Tu górą dwa.
A nie mogę zegnać, bo tego koki latają.
Ta, dwa są.
Same obce.
Dwa wpadło cię?
No dwa, zobacz, jeden tam dalej za siwkiem.
No.
Dobrze mówię?
Ten wylot.
Nie, nie, to tu.
Fartowny automat, co? Walą?
A taką mam muchę.
Oba, tu są ile przyszło? Dwa.
Patrzę, ja muszę wiesz co zrobić? Dobrego jedzenia pokazać i one same spadają. No i na, ja zawsze sypię dobre jedzenie jak obcy.
Ty! To ile już złapałeś pod ten zamknięty automat? Nie ganiając.
No ile tam złapałem?
Już z dziesięć sztuk na pewno jest, nie?
Najmniej.
Co daj mi?
<laughs>
A jeszcze by nie zrobione, to już było siedem na raz. Tylko sama góra.
Dobre miejsce, bo tu nie ma budynków. Tu siada już jeden. Może siądzie do ciebie.
Tu jest następny.
No. Żałobnik chyba, albo pasiaty. Pasiaty. Lot się rozsypał.
A ten też ma na dachu.
Tak, do sąsiada też zjeżdżały, widziałem tam.
Nie latają.
Będzie obce.
O, tu białogon. Może i tak może dobrze.
Białogon jest. Było i pasiate. Wylotowate. Dwa zostały, dwa się dobrały i poszły. A tu jeszcze jest jeden.
O, dwa tu chodzą. Jeden to jest chyba jego, to dawno chodzi. A,
Wiesz za ile na
a nic nie złapał. Nic nie złapał.
Te obcy się.
To są wszystko obce.
Mocne, sztywne gołębie.
Dotkną się, dotkną się.
Ale już po deszczu pomo pomoczone są.
O, mrzawa taka dobra wali. Ale one chodziły jak tu padało już.
A niepotrzebnie sąsiad drzewo tnie, tak to by posiadały.
A tam tak zawsze po złości robi. Jak widzi, że się gołębie gania, od razu drzewo.
Tu ruszył jeszcze z dołu. Chcą siadać tylko.
Puka to, płoszy.
O, tam następny przyszedł.
Słyszy jak płoszy specjalnie tłucze?
No.
On to złośliwy.
Bo sąsiad gołębi chyba nie lubi.
Następny idzie.
W naszą? O, dwa, nie, jeden. No, idzie. Nie, to ptaki, to nie.
To nam dawać.
To ptaki. Dobra, bo tu już pada nieźle.
Lotka to mogła dobrze do nas tu podejść.
Nie wiem, czy to będzie widać, jak tu leje.
Złapać się.
Siwo jest.
Kurwa, moje by się zahaczyły. Jest tych obcych sporo tutaj. Dwa, cztery, pięć. Hej.
No, białogonki?
Pasiate wyloty.
Takiego białogonka to by chcieli. <laughs>
No. W przelewie jeszcze im wyślij.
O, tu jakieś idą.
A, tu raz, dwa, zobacz.
To uciekają już. Dobra, no co tu nagrywać? Najlepiej nagrywać, jak się już złapie w ręku.
Ale, ale widziałeś, zobacz. Mam, mam jasne i zobacz, jasne siadają.
Bo w górze to tak nie widać.
O, o, zobacz.
Do domu.
Dobra.
Sztuka na plus. Bez skówek. Ale panowie, nie wiem, czy widać. Lód. Jest cała w lodzie. Ładna. To jest lód. Zmrożona po nocy gdzieś była. Rano lo- lodzik złapał. Gdzieś nocowała.